I jeszcze fajna nazwa dwa.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Również tutaj, kurde, yy, czekaj, co? czterdzieści biców, a Pazio dwadzieścia, yy, to już czytałem. Gubiłem się. Niezły potwór. Mamy jeszcze, kurde. Aaaa!
Kudłaty.
No jak to tak będzie wyglądało, to ja sobie nie pogram.
pięćdziesiąt złotych. To co czaty dziś cały celnie?
Już się hype train <laughs> cały cel.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Yy, dzięki za donate, kudłaty. Dzisiaj cały. No to jest, wiesz, cel trochę z dupy. Towar absolutnie nie pierwszej potrzeby. Jest duży. Yy, I bez sensu. Także dzięki. No, mogłoby być, no nie powiem, że nie, no ale jakby nie było, to też by było tam bez dramatu.
Pawelinium.
A, aha.
dwieście pięćdziesiąt złotych. No to pany, jak się bawić, to się bawić. Wszystkiego najlepszego w nowym roku życzę wszystkim. Pozdrowienia dla Sergio, Green i Kratka trzydzieści dziewięć, A, Kanarka, Mar, Mechanika oraz Włóczni.
Dzięki za donata, Pawelinium. Jak się bawić, to się bawić, tak, żeby potem nie żałować jutro. Kurde, wiesz.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Patrząc na stan konta czy coś takiego. Yy, po, dziękuję. Pozdrawiam również. Tylko czekaj, bo teraz jeszcze tam były jakieś... Yy, czekaj. Czekaj, chwila, sekundka. Pozdrawiajo, kurde. I... Bo tam wcześniej było i ja nie chcę, żeby było, że oplucie, opluted. Yy, Inkrzych zrobił... Czekaj, bo tam wilki jakieś biegają. Ale pobiegł w piździec. Gryzie mnie w dupę, kurde, czekaj!
Vesper. jedenaście złotych jedenaście groszy.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Nie spalcie się.
Nie spalcie się. Nie, to już chyba ktoś próbuje chałupę podpalić, bo przed chwilą coś tak pizło koło domu, zaraz aż mi się szyby tak ten... Aż mi tak się śmiesznie od, od, odbiło od, od szyby.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Fala dźwiękowa, kurde, uderzeniowa i w ogóle rzeczy. Dobra, czekaj, co tam jeszcze było na tym, na tym czaciu? E... Ho do czternaście, dobry wieczór tam zrobił. Eee... Powiększone wynagrodzenie jest ważne jeszcze przez zero dni. <laughs> Ba- bardzo ładnie. To powiększone stawki, kurde, pogers normalnie. Super.
Ej, Hefi!
I podkreślenie.
Kurde, podkreślenie.
pięćdziesiąt złotych. To co zaczynamy?
No ta, no nie wiem, zależy co. Dzięki za donata, Hefi, podkreślenie.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Kurwa, dźwięk mi się znowu zjebał. Znowu mi pierdzi, ja pierdolę, znowu blue screen będzie, albo się uda naprawić. pięćdziesiąt procent szans zaraz będzie. Zaraz, bo to się będzie teraz coraz gorzej robiło. Po prostu super sprawa. Tego, tego jeszcze dzisiaj nie było. Yy... No, i tam sto biców jeszcze było, czy można już odpalać browara. To właśnie też to samo. To samo, ta sama odpowiedź. Te bezalkoholowe to można. Hype trainu, let's, let's go. It's me Niklas dziesięć biców jeszcze dał tu zrobił. Hype train dojechał do celu.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
A Maksymilian jeszcze się załapał chyba po. I jeszcze Tomasz też już, już nie zdążyli. Yy, ten. Yy, Maksymilian, pamiętam kiedyś z przegrywem jeszcze dorzucę się do sterty. A Tomasz podarował suba, <laughs> dostał, dostał go samotna samica lub dostała, bo nigdy nie wiadomo po technikach jaka jest prawda, albo jak się tam ktoś tego. Ale powiedzmy, że dostała, tak? No. Yy, i, i ten. Się skończyło tutaj to. A ja miałem sprawdzić te... Nie cele, lista wiadomości. Wasper jeszcze tam, że nie spalcie się. No, tam Suchar też napisał, nawet przypięte widzę. Bawcie się bezpiecznie. Znaczy ja jestem generalnie zdania, że strzelanie tych tymi fajerwerkami to jest takie zbędne może, nie wiem. Ale ja, nie, no tam różni ludzie mają różne potrzeby, żeby się ubawić i mieć dobry czas, no to tam już jak ktoś musi, to niech, no, rzeczywiście, no, nie wiem, kupować.
Da li je to istina ili se samo šališ?
Irocket. sześćset dziewięćdziesiąt sześć złotych dziewięćdziesiąt sześć groszy.
Cze-
Kurde, potrzymajcie mi bimber.
Czekaj, sze, sześć, dziewięć, sześć, dziewięć, sześć, sze, sze, sześćset dziewięćdziesiąt sześć. A!
Kudłaty.
Ale...
pięćdziesiąt złotych. Kaczki.
Kaczki! Kudłaty, dzięki za kaczki. I no kurde, Irocket. <laughs> Dziękuję za donata, Irocket, kurde tego.
Nein.
I pan mechanik teraz też.
Mar. Mechanik. trzy złote. A niech będzie coś od mnie.
Ja, co tam było na początku? No mechanik? Co? Nie wiem. Y, też dzięki. Za te pieniądze musisz się z nami spotkać. Te, ale...
Sergio Zergal. pięćdziesiąt złotych. Pozderki misiaki, najlepszego w nowym roku. Szczególne pozdrowienia dla Pawelinium, Zielonego Kocura, Włóczni i Kanarka, no i oczywiście dla naszego super streamera, niech ci Mazdunia nie rdzewieje.
Ale nie rdzewieje!
Giga roku czat, kawałek sera, kawałek sera, kawałek sera.
Kawałek sera. Co to za... Co, co, co sugeruje, że nie, nie mówisz, że nie rdzewiała, bo, bo, bo co, bo, bo... Halo. Wcale, że bo nie, ej. Kurde tego. Dzi e?
Sergio Zergal.
Czemu?
pięćdziesiąt złotych. Pozderki misiaki, najlepszego w nowym roku. Szczególne pozdrowienia dla Pawelinium, Zielonego Kocura, Włóczni i Kanarka, no i oczywiście dla naszego super streamera, niech ci Mazdunia nie rdzewieje.
O kurwa, jeszcze jest w kolejce od Heavy'ego teraz! Uu! Ale zara... Ale zara jebnie.
Giga roku czat, kawałek sera, kawałek sera, kawałek sera.
Ale zara piźnie. O kurde, ale zara, ale, ale, ale jebnie. Nie wiem czemu dwa razy teraz, ale zaraz...
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Ja już widzę, że tam jest. Kurde, Heavy. O!
Da li je to istina ili se samo šališ?
Hefi podkreślenie.
Już strzelają.
trzysta złotych. Trzymam.
Kurde. Jak Jorzech to uwidział przed chwilą Jerona. Trzymam, trzymaj, trzymaj, co? Komu? Czemu komu? Trzymaj, co? Nie wiem, nieważne. <laughs>
Jestem podkreślenie, ale podkreślenie byłem. pięćdziesiąt złotych. Wszystkiego najlepszego w nowym roku.
Ha, kuźwa. Ej! Dzięki za donata jestem podkreślenie, ale podkreślenie <laughs> byłem.
K T O S T A M czterdzieści.
<laughs> Kto?
pięćdziesiąt złotych. Na kartę proszę wszystkiego naj w tym, co zaraz się zacznie.
Ej, no nie, bo ja... Bo... Ała, ale mi się dźwięk... Ała. Ej, bo nie, bo zaś zaraz, zaraz będzie ten cel zrobiony jeszcze, kurde, teraz jeszcze i będę musiał kupić tę kartę. A ja... Ile naraz?
U. dziesięć złotych.
Co się dzieje?
Dla wszystkich uczestników Sylwestra u pani Gagatek z najserdeczniejszymi życzeniami noworocznymi sucharmistrz z rodzinką. Zdrowia Pałkiziu, by pralka działała, a nie kurcz.
Kuźwa, złożyłem ją przed chwilą, dlatego tak późno się live zaczął w ogóle. Dzięki za donata. Również, również pozdrawiam tam, kurde.
Fate z podkreślenie Rossie. pięćdziesiąt złotych. Miłego i zdrowego.
<clears throat> Miłego i zdrowego. Również dziękuję. <laughs> Kurde. Ej, bo ja teraz poplułem na czacie, bo są te resuby i w ogóle. O!
Hefi podkreślenie. pięćdziesiąt złotych. Zapomniałem o życzeniach.
No, tam.
To najlepszego w nowym roku.
Zapomniał. I teraz musiał jeszcze dopisać, jeszcze w donejcie. Super. <laughs> Dzięki za donata. Najlepszego. Ce poży pożyczymy sobie ten. Byle nie pieniądze pożyczać, bo to ten... Pożyczymy sobie po, po nowym roku, że nowym roku. W, bo, bo Tomasz Podłoga Mr dał subskrypcję w prezencie dla społeczności i ja już totalnie nie wiem komu i co i kogo, co biernik, bo to mi się przewinęło. Ale Kudłaty dał sto biców, zacząłem do Nightgeddon. No, no. Kurde. Nie wstyd ci teraz? Od Rosji był donut. Tak! Był dac Rosji przed sekundą. Miłego i zdrowego. Zdrowego i miłego, ale był. I, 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 i ten. I Marek cztery sześć cztery sześć cztery sześć cztery sześć za, zresubował Sowieski. Co?
W I K T O R M K jeden. dziesięć złotych.
Mówię, że dałeś... Kurde, bo mi się...
Też muszę mieć udział w tej karcie.
Ja nie wiem, co mówiłem. Zaraz nie będę widział, nie, nie wiem, co się dzieje, nie widzę. Ciemność zaraz będzie. Kurde, a ja jestem daleko od domu i nie mam żadnej lampki. Musisz udział w tej karcie. Kurde.
Ale, ale patrzcie, teraz pożyczony R T X to mógłby być, nie? Mógłbym na przykład powiedzieć, że, że mi się popsuł yy, i, i nie mogę go oddać, bo, bo się popsuł i, i na przykład yy, i tak już mu się nie przyda taki popsuty, więc coś.
Złoto wpływa do naszego skarbca, sir.
Yy, także dzięki za do, donata tutaj, kurde tego i teraz jeszcze kudłaty zabicy. <laughs> Okej. Kurde, bo ciemno jest. Kurde. I właśnie, spotkanie na fajerwerki gdzieś kupić, albo mo- można trochę przyadminić i ten.
Walki z podkreślenie P A L K I Z dziesięć dziesięć.
Walki z pałki, z śmałki, z kurde.
dwadzieścia złotych. Kasy i miłego.
Kasy i miłego. Dzięki za y, donata. I kurde, o, będę odpowiadać nawzajem na takie wszystkie te. O. Y, nawzajem. Zamiast coś tam ten próbować. Bo ja nie umiem. Dobra, znowu nawigacja, kurde, po słupach. Mlem. Zdrowia, zdrowia, jeszcze raz pieniędzy. Kurde, ale siedemdziesiąt cztery przecinek sześćdziesiąt cztery procent ten cały. Ja pierniczę. No we. A ale, bo, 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 bo ja tam technicznie rzecz biorąc se sam dałem tysiąc złotych ponad, bo se dopisałem do tego celu, kurde, bo jakby wziąłem pod uwagę sprzedaż swojej tysiąc osiemdziesiątki, ewentualnie kiedyś później, że to tak coś koło tysiąca, coś stu, tysiąca czterystu może by, bym, bym, bym odzyskał, kurde, o, właśnie tak. To tam jest wszystko ten, ten cel. Kurde, balans. <laughs> Co, na, co? Nie, nie, nie. A co tu świeci? To ciastki są? A, ciasteczkowy domek. To chyba nie jest moment, żeby tam wchodzić. No chyba, żeby zaraz zezgonować to ten...
COVID Party. dziesięć złotych. COVID Party pozdrawia i zaprasza na kolejne spotkanko kot świętująca twarz nawzajem nawzajem.
COVID Party? No ja się zastanawiam, czy coś z mojej strony nie zorganizować w przyszłym roku. Tak, bo jakbym w tym roku jeszcze coś mógł, nie? <laughs> Woo! Musiałem coś wspomnieć. Jakiś żarcik tutaj. Nie strzelać! Dzięki, <laughs> dzięki za ten party. Kici kowidziaci. Czy coś, kurde. Ale mi zaś szarpnęło dźwiękiem w głośnikach. Coś, co? Tam się coś świeci, jakiś domek, a to nie mój jeszcze. Czy ja zrobiłem właśnie jedno wielkie kółko? O, super.
Szakon. dziesięć złotych.
Fajnie, bo ja... O.
Wzajemnie.
Wzajemnie. Ksakon, dzięki wz- nawzajem. Tak. Wjechałem w samochód. Kółeczko. Daj!
Paweł podkreślenie B podkreślenie. dziesięć złotych.
Jak ładnie pani przeczytała te podkreślenia.
Na nowy rok, nawzajem.
Nawzajem. Dzięki. Orety, ale mi się śmiesznie dźwięk teraz. Jak koń galopował, to miałem takie popierdywania tego dźwięku. A już teraz przestało na chwilę. Ale zaraz sobie blue screena zrobię, jak będę resetował ten proces. Mm.
D U S I A pięć złotych.
Dusia?
Może i nie jest najlepiej na świecie, ale też jest zajebiście. P i jeszcze jeden i J S Z C Z R A A Z. Niebieskie serce.
Jak to jest? Niebieskie serce. Dzięki za donata, Dusia. <laughs> Nie wiem jak to... Bardzo ładnie. O!
Irocket. sześć złotych dziewięćdziesiąt groszy. Dzięki Hefi podkreślenie za podtrzymanie salami.
<laughs> Podtrzymanie salami. Ej, ona to przeczytała salami! Aha, bo tam napisał salami. A nie S L, ale coś tam, coś tam. Sa salmi. Salami.
Kaziu. piętnaście złotych.
No czasem czyta, jak coś kapslokiem jest, że to literuje.
Wszystkiego nawzajem.
A to salami. Wszystkiego nawzajem. I jeszcze raz pieniędzy. Czy takie coś. Dzięki, Kaziu. Nic nie widzę. Gdzie ja w ogóle teraz jadę? A ty ja zna zaś jadę gdzieś do, do dupy, kurde. Ja tam miałem skręcić w domy przecież. Kurde, balans. No to po ciemku to jest jeżdżenie jeszcze. Wy tu mi... Nie dacie mi grać, kurde, tylko jakieś te. Ciekawe, skąd pieniążki mają na to. Pewnie nakradli. O! O, o, o właśnie.
Hefi podkreślenie. dziesięć złotych. Do usług Irocket.
Kurde. <laughs> Podtrzymanie salami. Ała, znowu mi tak dźwięk. O nie. Ała. To jest bardzo nieprzyjemne dla moich uszu. Dzięki za hefi podłoga za donate.
Salmi, ale to nie odpowiada moim wyrażeniom, wyobrażeniom o Salmi, ale jest... Nie wiem. Jest okej. Jauć! Przestań! Wydupiej! Jak on mnie widzi w ogóle w nocy, no? A widzisz mnie? Ja nic nie widzę. No ja konia mi zaraz rozstrzela. Salmi? Nie wiem, jak sobie wyobrażam Salmi. Zaś ten dźwięk. Jezu, że, dobrze, że w sumie, że u was tego nie słychać, bo to jest... To jest nie... Dobra, tu gdzieś w lewo jest ta ścieżka, dróżka. Ale ciul wie gdzie, bo to jest... Ciemność absolutna. Tu jest, tu są słupy. Dobra, chyba jadę, chyba nawet jestem na drodze aktualnie. Dobre, dobre. Mam paliwo jakieś? Nie mam paliwa. Mógłbym sobie pojechać wagonikiem, pociągiem. Nie mam latarki, bo się obr- o, ten... Po imprezie u Kriegswaldo budziłem się cała, cała naga i, i bez niczego w rowie przy jego chałupie. Ktoś tu ma park ten, garaż otwarty. O, już mi się dźwięk do reszty spierdolił. Okej, dobra, umiera, zaraz mi komp zlaguje do zera F P S-ów, także trzeba teraz zrobić sobie prawdopodobnie blue screena.
Bestia A Z Wadowic.
Także z Wadowic.
dwadzieścia złotych. Na tacę.
Nie wiem. E, dzięki za donata. Nie wiem, czy to ma być jakieś takie... Czy to ma być śmieszne w sumie te wszystkie żarty tego, tego typu, czy to ma być jakieś, nie wiem, objawienie, że o kurwa, ja wiem, tutaj znam całą tutaj konspirację tego i, i, i nie wiem, i, i kurwa pamiętamy, czy coś w tym stylu, nie, nie wiem. Jeszcze z tymi, tymi. Eee, czekajcie, szczegóły. Uwaga, czy będzie blue screen?
D U S I A E I B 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 A zapomniałem.
Dusia! Dobra, działa.
Wszystkiego najlepszego w nowym roku P A S Z A L K I Z niebieskie serce.
Gdzie jest mój koń? I dzięki Dusia za tego, najlepszego, no też. Gdzie ja konia zgubiłem? Co mrugasz, co świecisz?